Pan poseł Roman Fritz, bardzo proszę, Konfederacja KP.
Korony Polskiej.
Tak mam napisane. Korony Polskiej. Bardzo proszę.
Gdzie tam trzecia, panie marszałku? Szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo, dziś, przepraszam, wczoraj, bo to już po północy mamy, mieliśmy do czynienia z pewnego rodzaju skandalem na szczytach władzy Sejmu RP, a dokładnie ze względu na zarządzanie Strażą Marszałkowską, konkretnie komendant Straży Marszałkowskiej zachował się nie tak jak trzeba. O co chodzi? Zaprosiliśmy my, posłowie Konfederacji Korony Polskiej, do Sejmu grupę polskich patriotów organizacji Bronimy Polskiej Granicy. Fantastycznych ludzi, którzy zasłynęli obroną polskiej granicy w 2021 roku z granicy z Białorusią, a teraz bronią polskiej granicy z Niemcami. Ich problem polegał na tym, że było ich dużo, przyszło ich ponad 40 i pan komendant uznaniowo stwierdził, że nie wejdą. Mieli wielkie różańce w dłoniach, emblematy. Z czego się pani śmieje?
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Z czego się pani śmieje?
Pan poseł Włodzimierz Skalik. Bardzo proszę, pan poseł Włodzimierz Skalik. Dziękuję, panie pośle. Panie pośle, dziękuję. Panie pośle, dziękuję. Da mi pan ten. Dziękuję. Pan poseł Włodzimierz Skalik.
Panie marszałku, rytuał oburzenia dotarł do Sejmu. Przebieg wczorajszego posiedzenia Komisji Kultury dowodzi, że w Sejmie zamiast wywodzącego się z cywilizacji łacińskiej poszanowania dla prawdy króluje talmudyczna etyka sytuacyjna, która chce ustalać prawdę nie w drodze badań naukowych, a poprzez podejmowanie uchwał. Chodzi o haniebną uchwałę oburzenia na wypowiedź Grzegorza Brauna. Haniebną, bo nie odnoszącą się do sensu jego wypowiedzi, tylko nadającą jej taki wyraz, jaki jest wygodny dla autorów uchwały. Wydająca wyrok na Grzegorza Brauna, zanim zapadło sądowe rozstrzygnięcie. Skandalem było uniemożliwienie przez poseł Urszulę Augustyn zabrania głosu przez posłów Korony. Odrzucono nasze poprawki wskazujące, że do niemieckich zbrodni w obozach śmierci przyczynił się nie tylko antysemityzm, ale również antypolonizm czy też niemiecki narodowy socjalizm. Odrzucono też naszą poprawkę wzywającą do przeprowadzenia badań naukowych, by wyjaśnić wątpliwości odnośnie do niemieckich zbrodni.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Pan poseł Jarosław.
Niestety Hagada dominuje nad prawdą.
Na tym zakończyliśmy w ogóle rozpatrywanie punktów porządku obrad zaplanowanych na dzień 22 lipca. Natomiast niestety informuję, że zgłosili się posłowie w celu wygłoszenia oświadczeń poselskich. Na szczęście. Na szczęście. Dobrze, niech będzie. Z pewnością są jeszcze z nami, gdzieś tu, no, nie na galerii, ale może w internecie, ci, którzy śledzą nasze obrady i czekają na te oświadczenia. Jeżeli ktoś pragnie się jeszcze zapisać, to ostatnia szansa. Nikt się nie zgłasza. Lista posłów zgłoszonych do oświadczeń uważam za zamkniętą i jako pierwszy głos ma pan poseł Roman Fritz, Konfederacja Korony Polskiej.
A, określić muszę czas. 25 mamy tych oświadczeń. Określam czas na 1,5 minuty.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ślązakowska antypolska akcja przybiera kolejne odsłony. Tym razem w postaci tablic w śląskim dziwacznym esperanto na budynkach urzędów miast Bytomia i Chorzowa. Pierwsze dodatkowe tablice w tym topornym do czytania sztucznym pseudojęzyku trafiły przed Urząd Miejski w Bytomiu w 2021 roku. Kilka dni temu tablice trafiły również nie na specjalnej tabliczce przed urzędem, jak ma to miejsce w Bytomiu, ale na ścianie urzędu i, co szczególnie skandaliczne, ze swoistym zrównaniem wojewódzkiego godła śląskiego z godłem Rzeczypospolitej Polskiej. To bardzo niebezpieczny precedens. W moim przekonaniu tablice są w ogóle nielegalne. Nie można sobie ot tak wywieszać tablic urzędowych w języku, który nie jest uznany prawnie. Na jakiej podstawie prawnej miejscy notable uzurpują sobie możliwość zamieszczania tablic w nieistniejącym języku? I element komiczny. Nastąpiła tu kolejna, tym razem lingwistyczna autokompromitacja tak zwanych ślązakowców. Starają się oni bowiem na siłę odróżnić mowę gwarową od języka polskiego, co okazało się być dla nich przeciwskuteczne. Wprowadzają więc ci nieszczęśnicy istne zamieszanie i nie mogą się zdecydować, jak się pisze na przykład słowo urząd w tych gwarach albo Rada Miejska i jak ją odmieniać, czy miasta Bytomia, innym razem czy miasta Bytom, czy jeszcze miasta Bytomio, adekwatnie miasta Chorzów czy miasta Chorzowa. No, powodzenia życzę, ale jest to w mojej opinii skandal. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam Włodzimierza Skalika, także Konfederacja Korony Polskiej. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Polski rynek stali mierzy się z gwałtownym wzrostem importu wyrobów z Ukrainy. W ubiegłym roku, czyli za rządów Donalda Tuska, import blachy gorąco walcowanej wzrósł w stosunku do roku poprzedniego aż o 45%. Na ten rok spodziewany jest dalszy wzrost o 15%. Podobnie jest w innych grupach wyrobów stalowych. Firmy z Ukrainy korzystają z drastycznie niższych cen energii, niższych kosztów pracy, braku opłat klimatycznych oraz braku innych eurokołchozowych regulacji. Sojusz Warszawy z Brukselą skazał polską branżę stali na zagładę, a tysiące polskich pracowników na pozbawienie pracy i środków do życia. Krótkookresowo korzystne dla konsumentów niskie ceny wystrzelą w górę, gdy tylko rodzime firmy zostaną doprowadzone do upadłości. Zdesperowani przedstawiciele branży apelują do Donalda Tuska o ochronę krajowego rynku przed tanią stalą z Ukrainy. Drodzy rodacy, nie miejcie złudzeń. Tylko odzyskanie przez Polskę niepodległości może naprawić ten stan rzeczy. Ale zanim się to stanie, ten antypolski rząd musi zobaczyć waszą desperację i zdecydowane działanie tutaj na Wiejskiej i w Alejach Ujazdowskich. Konfederacja Korony Polskiej będzie razem z wami.
Dziękuję bardzo, panie pośle. I teraz Witold Tumanowicz, Konfederacja. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Rząd przygotował umowę z Indiami o tak zwanym zabezpieczeniu społecznym. W praktyce oznacza to, że obywatel Indii, który przepracuje w Polsce choćby miesiąc i zapłaci jedną składkę do ZUS, zyska prawo do polskiej emerytury. To jest absurd. Mówimy przecież o najludniejszym państwie świata. 1,4 miliarda ludzi i to właśnie im otwieracie dostęp do naszego systemu emerytalnego, który już dziś trzeszczy w szwach. Tłumaczenie, że to rzekomo dla ochrony garstki Polaków w Indiach, brzmi jak kiepski żart. To nie Polacy w Indiach, a Hindusi w Polsce będą rzeczywistymi beneficjentami tej umowy. To kolejny element imigracji kolonizatorskiej prowadzonej za zgodą i przy współudziale polskich władz. Najpierw rynek pracy, potem socjal, teraz emerytury. Krok po kroku oddajemy kluczowe elementy naszego państwa w obce ręce. Rząd nie broni interesów polskich obywateli, tylko realizuje interesy międzynarodowych korporacji i ideologów globalizmu. A to ostatecznie polski podatnik będzie to finansował.
Dziękuję bardzo, panie pośle. A teraz zapraszam pana posła Jarosława Sachajko, koło Republikanie.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, drodzy Polacy. Dzisiaj chciałem wniosek formalny troszeczkę inny powiedzieć, ale jednak trzeba zwrócić uwagę na to, jaki teatrzyk tutaj się odbywa, a właściwie groteska w polskim Sejmie i to na wielu poziomach. Po pierwsze, koalicja 13 grudnia przez 8 lat opowiadała, jak to źle było poprzednio, że obrady były prowadzone w trakcie nocy. Posłowie byli wówczas zmęczeni, nie można było się skupić i tak dalej, i tak dalej. Była obietnica, że będzie inaczej, ale co się stało? No, przyszła uśmiechnięta koalicja, która miała nie obradować po nocy, a mamy godzinę 22:45 i się kończą obrady. Ale cóż szkodzi obiecać? Miało być inaczej, jest jak było. Wielu z posłów tu nie ma. Na ostatnich punktach mamy na sali plenarnej 15 posłów, bo po co mają wiedzieć, nad czym się proceduje? Wystarczy, że dostaną od rządu czy od szefa swojej partii, jak mają głosować i jak małpki będą podnosili łapki, aby głosować tak, jak sobie rząd kazał. Szanowni Państwo, idąc dalej, to nie jest tylko to, że się poniża posłów tutaj, że pracują po 15, 16, 17 godzin. To jest brak szacunku dla was właśnie, bo oni nie mają pojęcia o tym, co tutaj się dzieje i jakie punkty są rozpatrywane. To jest tylko taki cyrk po to, żeby pokazać, że niby pracujemy. Jutro obrady zaczynają się o godzinie 9 rano, a kończą się o 2:30 rano, a później o 9 znowu, kilka godzin później o 9 się zaczynają. Czy myślą państwo, że oni mają pojęcie o tym, co tu się dzieje? To trzeba zmienić ordynację i ordynację wyborczą i pozbyć się takich nieodpowiedzialnych posłów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. W Senacie ma pan inną ordynację wyborczą. Nie wiem, czy tam jest lepiej.